Witajcie, szukacie szybkiego sposobu, żeby bardzo szybko poprawić pracę naszego mózgu. Mam dla Was świetny sposób. Zostańcie ze mną. A mianowicie masaż uszu. Tak, masujemy. Tu nie ma żadnej głębszej filozofii. Po prostu masujemy uszy, przecieramy między palcami. Nie musi być tam jakiejś precyzji, po prostu przecieramy delikatnie. Oczywiście, żebyśmy nie odczuwali bólu, żeby to było dla nas jednocześnie przyjemne. Pocieramy, pocieramy, możemy tak trzymać rączkę, jak komu wygodniej, możemy odwrócić, jak komu naprawdę wygodniej. A dlaczego masaż uszu? A dlatego, że bardzo poprawia się ukrwienie naszej szyi, naszej twarzy i naszej głowy, więc masuj uszy. To jest bardzo przyjemne i fajne. Poczujemy od razu takie ciepełko i ucho od razu robi się bardzo czerwone. Do zobaczenia. A jak robię masaż uszu pod kątem takiego e, odżywienia naszej cery, poprawienia ukrwienia naszej cery, ujędrnienia, zapraszam Cię na mój kanał. E, tam znajdziesz ten filmik, jak wykonuję taki masaż. Zapraszam Cię serdecznie.